Formalizujemy współpracę z Komendą Miejską Policji w Szczecinie. Jest to wyjątkowe, ponieważ jak się okazuje, mamy bardzo wiele wspólnych obszarów, gdzie powinniśmy razem działać. To przede wszystkim profilaktyka, przede wszystkim dotarcie do naszej masy studentów, to jest kilkanaście tysięcy studentów, którzy na terenie naszego miasta żyją, funkcjonują. Chcemy im powiedzieć więcej na temat bezpieczeństwa, uzależnienia, hejtu, agresji, bezpieczeństwa w ruchu drogowym, bezpieczeństwa w miejscu zamieszkania, w uczelni.
Wspólne zainteresowania w zakresie prewencji i poprawy bezpieczeństwa wspólnoty akademickiej, nabywanie właściwych zachowań oraz podnoszenie kompetencji medialnych policjantów na szkoleniach i warsztatach prowadzonych przez pracowników uczelni, w tym przez kadrę Centrum Edukacji Medialnej i Interaktywności. To główne założenia tej współpracy.
Już od pół roku współprodukujemy podcast Komendy Miejskiej Policji. Udało się przygotować 14 odcinków. Co 2 tygodnie kolejny odcinek ma swoją premierę.
Ta współpraca już trwa kilka miesięcy. Dzisiejszy dzień to tak naprawdę sfinalizowanie i sformalizowanie jednym z obszarów, który będziemy realizować, jeżeli chodzi o szkolenie policjantów, to jest obszar jakby umiejętności medialnych. Myślę, że dla nas ważny z punktu widzenia i rzeczników prasowych, ale i wszystkich policjantów, którzy na co dzień pełnią służbę.
Będziemy się szkolić my z bezpiecznych zachowań i z tego, jak się ustrzec różnego rodzaju niebezpiecznych sytuacji, a z drugiej strony będziemy pomagać naszym funkcjonariuszom w szeroko pojętej edukacji medialnej. Będziemy przygotowywać warsztaty z wystąpień publicznych, będziemy rozmawiać o prawie prasowym.
W tym wszystkim dopatruję się przede wszystkim promocji zawodu policjanta i na tym nam najbardziej zależy.
Staramy się to robić w sposób interesujący, atrakcyjny, pokazywać tę służbę z wielu różnych stron. Ci, którzy słuchają podcastów, mogli usłyszeć na przykład, jak szkoli się psy policyjne, czy wybrać się na patrol z funkcjonariuszami z ogniwa patrolowo-interwencyjnego. To także wyzwania przed nami wszystkimi i przed Uniwizją, i przed radiem, i przed całą kadrą, no bo w końcu szkolimy funkcjonariuszy.
Mamy nadzieję, że ta współpraca zaowocuje nie tylko wspólnymi działaniami, ale również podniesieniem bezpieczeństwa w naszym mieście, w naszym regionie.
Bezpieczne społeczeństwo akademickie to również bezpieczni mieszkańcy naszego miasta, regionu, myślę, że i województwa.